W tym materiale pokażę Wam może nie jakoś specjalnie rozbudowany, ale bardzo przyjemny mały zbiór koron austro-węgierskich z okresu właśnie korony austro-węgierskiej z tysiąc, między tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim a tysiąc dziewięćset osiemnastym. Wszystkie te monety to monety z wizerunkiem Franciszka Józefa. Jak widzicie, tutaj mam tylko i wyłącznie małe nominały. Całkiem niedawno pokazywałem Wam i jak zerkniecie do moich filmów materiał na temat monet właśnie większych typu pięć koron, były też materiały o monetach złotych z tego okresu, bo są to naprawdę bardzo ciekawe monety. Natomiast jeżeli patrzymy na monety małe, które kosztują kilkadziesiąt złotych, no to taki właśnie zbiorek ośmiu monet w nominałach jedna korona i dwie korony da się zbudować. Tak jak powiedziałem, każda z tych monet to myślę no, w okolicach maks sto złotych. Ta tutaj była najdroższa i ona troszeczkę mnie sprowokowała do nagrania tego materiału. Zaraz powiem o niej troszeczkę, yy, troszeczkę więcej. Natomiast generalnie, tak jak powiedziałem, stosunkowo niedrogi zbiorek, mały zbiorek, ale budowany właśnie według mojego klucza, to znaczy nie każda moneta z każdego rocznika, tylko każdy typ monety. To krótko słowem wstępu. Na początku jeszcze, zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, no i obowiązkowo piszcie w komentarzu, co myślicie na temat tego, co dla Was przygotowałem. Słuchajcie, korony. Zacznijmy sobie od koron austriackich. I tutaj mamy dwa podstawowe typy tych monet. Pierwszy, który był wybijany pomiędzy tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim a tysiąc dziewięćset siódmym. I to są monety srebrne, ważą pięć gramów, średnica dwadzieścia trzy milimetry i jest to srebro próba osiemset trzydzieści pięć, tyle, czyli tyle co monety w standardzie łacińskiej Unii Monetarnej. Tutaj jest sporo popularnych roczników, dziewięćdziesiąty trzeci, dziewięćdziesiąty piąty, ale są też monety rzadsze typu tysiąc dziewięćset szósty, tysiąc dziewięćset siódmy, które przynajmniej według katalogu Ucoin no, potrafią kosztować powyżej tysiąca złotych, a może i więcej. Generalnie ze względu na niskie nakłady. Ta konkretna sztuka, którą ja mam, to jest tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci i ona jest w całkiem fajnym stanie. To znaczy ma tutaj, hmm, czego można by się przyczepić, to są, jak widzicie, pewne niedoskonałości na rancie, natomiast wizerunek jest całkiem fajny, nie jest poprzecierana. No te monety, te starsze, ten starszy typ, on był dosyć długo w obiegu. No i w tym obiegu się po prostu zużył, więc one są, w sensie te wizerunki, bardzo łatwo dostępne. Często da się je kupić również w jakichś tam zestawach, no w zasadzie w cenie samego srebra zawartego w tych monetach, ale zazwyczaj są mocno poprzecierane. Za ładniejszą sztukę trzeba jednak zapłacić zdecydowanie więcej, a ta moim zdaniem całkiem ładna jest. Nie jest oczywiście mennicza, natomiast jak dla mnie jest do zbiórku ok.
Kolejna to moneta z roku tysiąc dziewięćset, i tutaj żebym się nie pomylił, piętnastego. I tutaj jest już łatwiej znaleźć monety w ładnych, w ładniejszych stanach. No one były po prostu zdecydowanie krócej w obiegu, czy też chyba część z nich w ogóle do obiegu nie zostały, nie została wprowadzona ze względu na pierwszą wojnę światową. No i tutaj generalnie bez problemu znajdziemy monety w bardzo, bardzo ładnych stanach. No i te ładne stany często wcale nie wiążą się z jakąś wyższą ceną. Po prostu jest ich sporo, bez problemu da się coś takiego do zbioru dołożyć. Ja mam oczywiście tych monet więcej, nie tylko to, co tu Wam pokazuję, no bo po prostu z jakichś zestawów taniego srebra sobie powybierałem. Natomiast taki zbiorek jest budowany właśnie w oparciu o monety ładne, przy czym ta dziewięćset piętnasty jest tutaj bez kapselka, ale mam jeszcze jedną, tysiąc dziewięćset czternasty, no, która ze względu na stan siedzi sobie po prostu bezpiecznie w kapselku. Zobaczcie tutaj na detale, na, na koronie, jak ta moneta się prezentuje. Naprawdę w bardzo ładnym, menniczym stanie. A kosztowała mnie jakieś dwadzieścia złotych. Oczywiście nie dzisiaj, jakieś chyba trzy lata temu ją kupowałem, więc jak widzicie, stosunkowo niedużo. Przykładowo mówię o tym, że są one łatwo dostępne w dużych nakładach. Ten tysiąc dziewięćset czternasty rok to jest ponad trzydzieści siedem milionów sztuk nakładu. Czyli to jest drugi typ. Trzeci typ, jeżeli chodzi o koronę, to jest moneta okolicznościowa. To jest moneta wybita z okazji sześćdziesięciu lat, sześćdziesięciolecia panowania, tysiąc dziewięćset ósmy rok. Nakład cztery przecinek siedem miliona ponad. I to jest moneta, za którą już trzeba zapłacić troszeczkę więcej, ale za taki stan, jak tutaj widzicie, też myślę kilkadziesiąt złotych, nie wiem, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Zamenniczy, ładny, pewnie więcej, ale taka całkiem fajna. To jest poniżej stu złotych. Ja za tą konkretną sztukę płaciłem osiemdziesiąt złotych, o ile dobrze pamiętam, przy czym też podaję Wam cenę sprzed kilku lat. tysiąc dziewięćset ósmy rok. No i domykamy to, domykamy to monetą dwukoronową. Ta dwukoronówka, słuchajcie, tylko w dwóch rocznikach, tysiąc dziewięćset trzynasty, czternasty, obydwa roczniki bardzo łatwo dostępne, popularne, nakłady bardzo duże. Moneta dziesięć gramów, srebro próba osiemset trzydzieści pięć, bardzo ładna. I również, podobnie jak te jednokoronówki z tym nowszego typu, bardzo łatwo dostępna w stanach ładnych, czy też około menniczych. Za menniczą pewnie trzeba będzie zapłacić więcej. Wielokrotnie zdarzyło mi się te monety kupować w stanach trzecich właśnie w cenie samego srebra zawartego w tych monetach.
To jest Austria. Jeżeli chodzi o Węgry, no tutaj mamy sytuację podobną, ale nie do końca taką samą. Słuchajcie, generalnie monety austriackie moim zdaniem są łatwiej dostępne niż węgierskie, aczkolwiek węgierskie też nie są jakoś specjalnie rzadkie. No tutaj mamy też dwa typy monety podstawowej, czyli jednokoronówka tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześć. Tutaj mamy mennicę w Kremnicy, te poprzednie austriackie były z mennicy wiedeńskiej. Rocznik szósty jest rzadki i niezmiernie drogi ze względu na niski nakład. To, co ja mam, to jest rocznik, słuchajcie, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty i zobaczcie, w jakim fajnym stanie mi się tą monetę udało dorwać i zapłaciłem za nią też jakieś dwadzieścia chyba pięć złotych, o ile dobrze pamiętam. Patrzę na detale korony, brak obić. Bardzo ładny stan. Bardzo ładny stan. Tutaj na brodzie władcy no zazwyczaj te wytarcia najbardziej są widoczne. No one, te, te, te monety w takich stanach typowych, bym powiedział, dla tej monety naj-, najczęściej wieniec jest już całkowicie nieczytelny, broda całkowicie wytarta. A tutaj mamy naprawdę, naprawdę ładną sztukę. To jest pierwszy typ. Drugi typ, który posiadam, to jest tysiąc dziewięćset piętnasty. I tutaj można powiedzieć analogiczny stan, czyli brak przetarć, wieniec całkowicie widoczny, broda nie jest specjalnie mocno poprzecierana. Moneta z fajnym połyskiem w takiej ciemniejszej patynce, brać, brak obić. Całkiem fajna sztuka. No i detal na koronie, no bo to jest chyba też, tutaj się to najbardziej rzuca w oczy, jakby gdzieś te wszystkie perełki, gdzieś te wszystkie ozdobniki. I jest to fajnie, fajnie tutaj widoczne. Również pięć gramów, również srebro próba osiemset trzydzieści pięć. No i teraz moneta, która trochę mnie sprowokowała do nagrania tego filmu, bo to jest nowość, którą sobie do zbioru dołożyłem i to jest jednokoronówka, tak zwane milenium, czyli tysiąc lat Węgier. To jest moneta z roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego i stosunkowo niski nakład, bo tutaj mamy tylko milion. Tak jak Wam podałem przykłady, że ta na przykład tysiąc dziewięćset czternasty to było trzydzieści siedem milionów, tutaj mamy milion. I już za taką monetę w takim stanie trzeba zapłacić powyżej stu złotych. Ta konkretna sztuka kosztowała mnie chyba z wysyłką jakieś sto trzydzieści złotych, czyli też nie jest to jakaś cena zaporowa. Nie jest to moneta mennicza, mennicza by kosztowała jeszcze znacznie więcej, natomiast myślę, że stan taki adekwatny do wszystkich pozostałych monet, które właśnie w tym zbiorku się znajdują. No i zdecydowałem się na dołożenie właśnie tej sztuki. Miałem tą monetę, ale miałem ją w takim stanie, który po prostu odstawał od tych pozostałych, no i z tego powodu Takie coś do zbiorku ląduje. Swoją drogą niezmiernie, niezmiernie ciekawy tutaj właśnie wizerunek. Detale są bardzo fajne. No i dlatego, że tutaj tak dużo na tej monecie się dzieje, jeżeli ta moneta jest w słabszym stanie, no to po prostu razi to w oczy, bo jest to po prostu wszystko pozacierane, niewyraźne. A tutaj mamy fajnie. I to jest trzecia z jednokoronówek, też okolicznościowa, czyli mamy dwie jednokoronówki bazowe, okolicznościową z Austrii, dwie jednokoronówki bazowe i okolicznościową z Węgier. No i na koniec dwie korony węgierskie. I to jest, słuchajcie, moneta, która już tu się wielokrotnie na tym kanale u mnie pojawiała. Jest to moneta, z którym jestem niezmiernie zadowolony, głównie z tego względu, że zapłaciłem za nią kiedyś czterdzieści złotych, czyli niewiele więcej ponad srebro. A stan jest naprawdę fajny i jest to mimo wszystko moneta rzadsza. O ile te monety właśnie austriackie bez problemu znajdujecie w zestawach ze srebrem, no to jednak taka dwukoronówka węgierska, jak sobie sprawdzałem ceny, no to przynajmniej sto złotych trzeba za nie dzisiaj zapłacić, za jakieś takie stany ładniejsze. Mennicze to jest oczywiście wyższe, wyższe kwoty. Ta moneta była wybijana w trzech latach, w trzech rocznikach tysiąc dziewięćset dwanaście, trzynaście, czternaście, przy czym czternasty jest bardzo rzadki i tym samym drogi. Myślę, że w okolicach tysiąca złotych za taką monetę w ładnym stanie trzeba zapłacić. Natomiast ta, przyjrzyjcie się jej, naprawdę fajna. I tutaj to, co mi się podoba, czyli mamy tak jak na pięciokoronówkach koronę świętego Stefana podtrzymywaną przez anioły. Rewelacyjnie to wygląda. Dobrze powiedziałem świętego Stefana? Jak się pomyliłem, poprawcie w komentarzu. Super monetka, fajna patynka. Czyli taki mikrozbiorek, jak widzicie, osiem monet, niskie nominały Austro-Węgier z okresu korony austro-węgierskiej z Franciszkiem Józefem. Jestem ciekawy, co myślicie na temat te, tych monet, które dzisiaj Wam zaprezentowałem. Dajcie mi znać w komentarzu. No i zapraszam Was na kolejne filmy. Dzięki, cześć.